Witajcie w kolejnym odcinku z serii Moje lokomotywy. Dzisiaj chcę pokazać właśnie moje edki. Widzicie tu. To będzie chyba krótko trwało, bo mam ich tak naprawdę mało. Muszę się upewnić. Tak. Tak, naprawdę, na pewno. No i teraz, no wolę już pokazywać niż się lenić. No dobra. Au, chyba ciężko będzie mi zdjąć maskę, ale dobra. Pierwszy będzie Trackmaster. Gdzie tutaj? Ten jakoś nie jedzie. Dobra. Tutaj. Widzisz? Dobra. Dobra. I teraz będzie właśnie taki plastikowy. Dobra. I ostatni to będzie właśnie taki z serii Tech and Play. On też ma taką złośliwą buźkę, widzicie? Też ma taką buźkę straszliwą. Widzicie? Dobra. O, widzicie już teraz, w sumie to trochę krótko trwało, ale wszystko obróciło się dobrze. Trzymajcie się.